Cześć, z tej strony Beata Tomczyk, słuchasz mojego kanału na YouTubie poświęconemu wychodzeniu z zaburzeń odżywiania, z niewspierających zachowań żywieniowych. I ten kanał ma na celu wesprzeć Cię w tym, żeby Twoja zmiana była trwała i skuteczna. Ja jestem psychodietetykiem, doradcą żywieniowym, diet coachem i prowadzę również sesje jeden na jeden, w których pomagam moim klientkom, moim podopiecznym trwale wyjść z tej zaburzonej relacji z jedzeniem. I dzisiaj myślę, że naprawdę bardzo ciekawy temat zamierzam tutaj poruszyć, a mianowicie o afirmowaniu powiem kilka słów, ponieważ w ogóle afirmowanie jest obecnie bardzo popularne, dużo się o nim mówi i niestety wiele osób popełnia ten sam błąd, też go popełniałam, także spoko. A myślę, że afirmowanie, takie jest pytanie, czy afirmowanie może pomóc nam wyjść z zaburzeń odżywiania trwale i skutecznie? Myślę, że właśnie odpowiedź brzmi tak, ale jeżeli my to będziemy robić dobrze i będziemy rozumieć, czym w ogóle właśnie są te afirmacje i o co w tym chodzi, bo czasami są takie różne, wiecie, nazwy, które mogą nas odstraszać, żeby to stosować, jak afirmowanie, medytowanie, wiecie, jak my takie coś słyszymy, albo wiecie, robienie sobie przestrzeni, teraz tak też się często mówi, przestrzeń sobie zrób na coś, na tamto, siamto, to nas to może odstraszać, że jakieś w ogóle nie wiadomo, co to jest i, i znowu jakieś nowości zaczerpnięte z kosmosu i my do tego nie chcemy, że tak powiem, nawet podchodzić, nawet się z tym zaznajamiać. A tak naprawdę to nie jest nic jakiegoś nowego, ani to nie jest nic, czy afirmowanie, czy medytowanie właśnie, to nie jest nic jakiegoś, nic coś, co jest jakimś, nie wiem, czymś dziwnym, czymś nienaturalnym, czymś obcym, czymś pochodzącym z medycyny w ogóle chińskiej, ze wschodu. To jest coś naturalnego, co każdy z nas ma. Tylko my właśnie w kulturze zachodniej, w kulturze dietowania totalnie zapomnieliśmy o tym, w kulturze pośpiechu. I dla nas właśnie to, co tutaj się w tym momencie dzieje w naszym współczesnym świecie, jest dla nas czymś naturalnym, takie funkcjonowanie, a tak naprawdę właśnie to, co, o czym mówię, czyli afirmowanie, medytowanie i w ogóle takie właśnie taki głębszy kontakt z ciałem, to jest coś, co wynika z naszej natury. Tylko no właśnie, poprzez to, że mamy takie wzorce, przekonania i schematy wgrywane od lat i właśnie w ten sposób działa podświadomość, to nam to się wydaje, że właśnie tamto to jest B, a to to jest okej, normalne, bo przecież tak, tak się żyje, tak funkcjonują ludzie. No więc dzisiaj właśnie afirmowanie. Co to w ogóle jest afirmowanie? Co to jest afirmacja? To nic innego jak powtarzanie pewnych zdań, pewnych słów, które odpowiednio często zaczynają wpływać na naszą podświadomość i zaczynamy zmieniać nasze szlaki neuronalne, nasze szlaki neuronowe i zaczynamy zachowywać się w zwią- zgodnie z tą afirmacją. Więc czym tak naprawdę jest afirmowanie? A tak, na, tak naprawdę afirmowanie jest po prostu myśleniem. <laughs> A afirmowanie jest tą różnicą z myśleniem takim na co dzień, że afirmujemy świadomie, czyli z myśleniem świadomym, plus są to takie myśli, które nakierowują nas na, na osiągnięcie danego celu. Bo jeżeli my zakumamy, że rzeczywiście to, czego doświadczamy w naszym życiu, to yy, z jakimi ludźmi się spotykamy, jakie tworzymy relacje, ile zarabiamy, jaką mamy relację z jedzeniem nawet, to jak traktujemy siebie, nasze ciało, jest efektem naszych przekonań, no to jesteśmy w domu, jak to skumamy. Więc skoro tak, to tak naprawdę, kiedy my zaczynamy się przyglądać temu, w jaki sposób funkcjonujemy, jak zachowujemy się i właśnie tutaj w tym przypadku zrobimy takie szczegółowe, jaka jest nasza relacja z jedzeniem i tak dalej, i tak dalej, to my wiemy już, jakie prawdopodobnie, a najpewniej na sto procent, mamy przekonania w głowie, w, w umyśle. I skoro mamy takie przekonania, tam jest wyryta droga, czasami nawet autostrada, to na podstawie tego, co tam w głowie mamy zaszufladkowane, to w taki sposób funkcjonujemy. Proste. I afirmowanie pomaga nam y, stworzyć pewne nowe zdania, czyli o, te zdania będą wzorcami dla naszej podświadomości, bo wiadomo, że coś powtarzane wielokrotnie staje się naszym nawykiem, więc skoro my zaczniemy wielokrotnie powtarzać jakieś zdanie, na przykład zdrowo się odżywiam, dbam o moje ciało, dbam o moją aktywność fizyczną, kiedy doświadczam różnych emocji, potrafię je wyregulować naturalnie, bez potrzeby sięgania po jedzenie, to w pewnym momencie to nam kliknie, stworzy się piękna droga w podświadomości i kiedy do-, będziemy doświadczać właśnie takich sytuacji, to będziemy reagować z nowego jakby poziomu, z tego nowego kodu, tak to można nazwać, ale też na co dzień po prostu nasza podświadomość będzie dawała nam różne sytuacje, różne możliwości, sposobności i myśli, zgodne właśnie z tym, co sobie, że tak powiem, wgraliśmy do naszej podświadomości poprzez afirmowanie, czyli świadome powtarzanie pewnych konkretnych zdań. Ale na nic ci się nie zda afirmowanie, jeżeli ty tylko afirmujesz raz dziennie przez pięć minut, a potem właściwie działasz na tych starych mechanizmach. I dwa, na nic ci się zda afirmowanie, jeżeli ty tylko afirmujesz, a nie przyglądasz się starym wzorcom, które tam sobie jeszcze super hulaj duszo robią, co chcą z tobą. I tak naprawdę ty tylko gdzieś tam, gdzieś tam afirmujesz sobie przez chwilkę, a potem i tak działasz na starych przekonaniach, na starych zachowaniach, na starych wzorcach. Bardzo prosto to można pokazać w zaburzeniach jedzenia, czyli ty sobie tu afirmujesz, mam zdrową relację z jedzeniem, ale potem idziesz i wieczorem się objadasz albo po południu zamiast właśnie wykorzystać jakieś różne metody, które cię odtrącą, jakby wy-, wybiją cię z tego podświadomego właśnie myślenia i zaczniesz działać z pozycji świadomej, czyli na przykład zareagujesz w inny sposób na ten, na tą myśl o objedzeniu się, bo już wiesz, czym jest ta myśl i tak dalej, i tak dalej, No to jakby na nic ci się zda, jeżeli ty dalej będziesz tymi starymi schematami reagowała, bo wtedy dalej podlewasz to stare. Czyli tak, tu sobie afirmujesz, a dalej podlewasz to stare i właściwie nic się nie zmienia i ty wtedy mówisz, co to w ogóle jest afirmowanie, ja nawet tego nie chcę słuchać, to jest jakaś głupota kolejna. Tak samo medytowanie, to jest jakaś kolejna głupota. Więc bardzo istotne jest to, żebyś dokładnie zrozumiała, czym jest afirmowanie, bo ty tak naprawdę, my tak naprawdę afirmujemy cały czas, biorąc to pod uwagę. Tylko że jakby afirmowanie takie w tym naszym oficjalnym znaczeniu, jak się przyjęło, jest czymś, co robimy świadomie. Powtarzamy świadomie dotąd, aż to się stanie naszym nawykiem. Jakby odepniemy sobie takie, wydeptamy takie piętno wręcz w podświadomości, wiecie, taki odcisk, że to już będzie się samo, że tak powiem, nam uaktywowało, uruchamiało, będzie w naszej głowie, bo po prostu już to będzie naszym nawykiem. No bo tak jak mówię, coś, co powtarzamy często, co, o czym myślimy często, do tego więcej przyciągamy do naszego, naszej rzeczywistości, właśnie przez to, że nam podświadomość to będzie tutaj przyciągała, przywoływała. Więc tak naprawdę afirmowanie może Ci bardzo, ale to bardzo pomóc w wychodzeniu z zaburzeń odżywiania, kiedy Ty ustawisz sobie swój mindset, czyli swoją podświadomość, swój mózg na to, że Ty masz w tym momencie zdrową relację z jedzeniem. I to też nie może być tak, że Ty teraz będziesz mówiła, że chcesz mieć zdrową relację z jedzeniem, albo że Ty już nie chcesz tak się objadać, bo dla podświadomości, dla naszego mózgu to jest za mało informacji. Twój mózg potrzebuje konkretów i potrzebuje też jakby, on nie rozróżnia, czy, czy, czy mamy przyszłość, czy przeszłość, czy teraźniejszość, dlatego właśnie kiedy sobie coś wyobrażamy z przeszłości, to możemy zapłakać, albo jak oglądamy jakiś film, to też jest fikcja, a my wtedy go przeżywamy, jakby to się działo naprawdę i seriale tak nas strasznie wciągają, więc to też trzeba zakumać, że ta podświadomość właśnie nie wychwytuje tego i kiedy ty mówisz, że chciałabym mieć, chciałabym mieć tą zdrową relację z jedzeniem, chciałabym mieć takie piękne ciało i taką zgrabną sylwetkę, to tak naprawdę ty ciągle jesteś w braku i myślisz sobie, że nie masz, czyli dajesz sygnał, nie mam tego. Więc tutaj też jest bardzo istotne, żeby umieć tym mózgiem, i to nie jest żadna magia, czary mary, to jest czysta fizyka, to jest znajomość funkcjonowania mózgu, budowy mózgu i na przykład z mojej perspektywy mogę wam powiedzieć, że to nie było tak, że mi kliknęło i ja już doskonale wiedziałam co i jak. Ja potrzebowałam to usłyszeć z jednej strony, od drugiej osoby, od trzeciej osoby, może coś tam jeszcze przeczytać, coś tam zweryfikować, coś nie działało, więc się wkurzałam. Więc, że tak powiem, jeszcze na sobie sprawdzić, a niejednokrotnie spotkałam się ze niewłaściwymi definicjami afirmowania i w ogóle jakby pracy z podświadomością i, i jakby no, spotykałam niewłaściwe osoby. Yy, ale to wszystko doprowadziło mnie do tego, że teraz jakby doskonale zdaję sobie sprawę, jak to wszystko działa i hula w tej naszej głowie.
I że rzeczywiście to afirmowanie ma ogromny, ogromny sens i niesamowitą moc. Ale wiedza to też nie wszystko, trzeba to teraz wdrażać w życie. I to tak jak z braniem suplementów czy z masowaniem twarzy, mm, albo nie wiem, ćwiczeniami tak samo. Jeżeli ja to robię z doskoku raz na jakiś czas, to to nie będzie działało. A jak ja to będę robiła regularnie, systematycznie, uczyła tą moją podświadomość, a wiadomo, im częściej, tym jeszcze łatwiej ta podświadomość będzie łapać, to jest dla nas istotne, więc łatwiej będzie kodować, to, to też ma znaczenie. No więc nie tylko słuchanie, ale też stosowanie, działanie, praktykowanie. Mm, więc jeżeli ty zaczniesz od dzisiaj powtarzać sobie, że ty naprawdę już kończysz z zaburzeniami odżywiania i to wszystko, czego teraz będziesz doświadczała, o czym mówiłam nawet na ostatnim podcaście, to to już jest przeszłość, jakieś takie stare, wiecie, jak mi się to kojarzy z takim śluzem ślimaka, jak ślimak idzie po deszczu, to taki śluz za nim się ciągnie. No to to już jest coś, co zostało za nim, jakaś przeszłość po prostu. Mm, a ty teraz świadomie tkwisz w tym nowym, w tym, że ty już nie jesteś w tych zaburzeniach odżywiania, to wtedy zaczyna się realna zmiana, bo ty się już nie identyfikujesz w stu procentach, tylko ty się jakby odklejasz już od tego. To już jest przeszłość. Jakiś tam stary jeszcze gdzieś tam ci pierdnie raz po prostu. Musi tam coś jeszcze się gdzieś tam może właśnie na złą drogę pójść, jeszcze gdzieś tam się obierz, ale to już jest przeszłość. A ty tutaj w tym momencie jesteś w zdrowej relacji z jedzeniem. Po prostu. Tylko twoja podświadomość musi doskoczyć tak jakby jeszcze do tego, co sobie teraz tutaj tworzysz. Doskoczyć. To trochę jak, jak z dzieckiem, które jest w łonie matki. I my możemy mówić, że po dwóch miesiącach już mamy dziecko i tak, tam jest dziecko, ale tak naprawdę to dziecko się jeszcze musi uformować, żeby po dziewiątym miesiącu wyszło na świat. To to jest dokładnie tak samo. My możemy mówić, że wyszłyśmy z zaburzeń odżywiania, ale no tutaj może nie dziewięć miesięcy, to będzie krócej, ale potrzebujemy tego czasu na uformowanie się tej podświadomości. Tak jak się to dziecko musi uformować, tak samo ta podświadomość musi się uformować do tego, że to już jest, to już jest mocą naszej decyzji i intencji. I kochani, i teraz mam dla Was trzy, no właściwie cztery propozycje. Pierwsza propozycja to, co bardzo mocno wzmocni wasze afirmowanie, wzmocni ten przekaz, który sami sobie fundujecie, jakby karmicie tą waszą podświadomość, to właśnie to takie nieustanne powtarzanie tych dobrych zwrotów, to afirmowanie, ale też przebywanie w takich, w takich społecznościach, w takich przestrzeniach właśnie, w takich przekazach, które będą to podsysać, jakby wiecie, tak jakby dorzucać tego, tego węgla, żeby się paliło tam cały czas do tego, co właśnie chcecie sobie stworzyć, na przykład zdrową relację z jedzeniem, czyli już się nie chcecie objadać, chcecie mieć dobrą relację z ruchem, z ciałem, tak? Potrzebujecie to z każdej strony podlewać, jakby doglądać. I tutaj bardzo Wam pomoże właśnie przebywanie w takich strukturach. Jeżeli odsłuchujesz mojego nagrania teraz, no to to też już wpływa na Twoją podświadomość. Jeżeli codziennie gdzieś tam starasz się powtarzać właśnie takie zwroty, to też na Ciebie wpływa bardzo mocno, to ma ogromną, ogromną moc. Jeżeli przebywasz w takich grupach, to już w ogóle ta, cam-, ta cała grupa Cię ciągnie do góry, kiedy nawet śpisz, bo Ty jesteś podpięta pod tą grupę, grupę, pod energię tej grupy. Więc wskakuj do V I P, jeżeli tam jeszcze nie jesteś, spokój ciała, bo tam bardzo dużo mówimy właśnie o podświadomości, o pracy z, z, właśnie z kodami takimi różnymi, które mamy gdzieś tam właśnie zapisane odnośnie tego, jak ma nasze jedzenie wyglądać, nasza relacja z ciałem, z aktywnością i tak dalej. I też ta grupa wtedy Cię pcha do góry. Do niedzieli są zapisy jeszcze. Już ta grupa jest aktywowana, już od tygodnia działamy, ale spokojnie jesteś w stanie to nadrobić, bo to są tylko trzy nagrania póki co. Więc dołącz do tej grupy, to jest tylko dwieście dwadzieścia dwa złote, a masz cały czas te informacje, te jakościowe informacje, które Cię ciągną do góry. I, i teraz właśnie, możesz się przyglądnąć, co Ci mówi podświadomość, że nie, nie ma sensu, za drogo, nie, jakby to i tak nic nie zmieni, to to są Twoje stare. To ty teraz na to musisz popatrzeć, że to jest twoje stare i teraz zapytać się siebie z tej, no, jakby z tej nowej części, czy na pewno ta, ta nowa jakość ciebie, ta, która chce wyjść z zaburzonej relacji z jedzeniem, czy ona chce słuchać tego starego? Czy na pewno tego chce słuchać? A jeżeli mm, na przykład nie czujesz tego w ogóle, to znaczy, że czerpiesz jakieś profity z tego starego, że tam jesteś, że możesz się nad sobą użalać, a może jesteś w ogóle bardzo, bardzo mocno w takiej pozycji ofiary, w której to pozycji jest masa osób, dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa i z tego, mm, z własnego doświadczenia wiem, że jakby no, dość ciężko wyjść, ale trzeba być bardzo czujnym, żeby właśnie no, widzieć to, widzieć te zachowania nasze różnego rodzaju, bo ta bieda i pozycja ofiary wychodzi nam z każdej strony świata, z każdej strony jakby naszej części ciała, tak to powiedzmy. Więc zapisz się, dołącz, doskocz i bądź podpięta pod tą energię, gdzie ja Cię prowadzę, codziennie jesteś podpięta pod tą energię i tam dzieją się fantastyczne rzeczy. Jeżeli chciałabyś zbudować fajną relację z aktywnością fizyczną, w poniedziałek jest masterclass. Masterclass o utrzymywaniu regularnej aktywności fizycznej, gdzie bardzo dokładnie tu będę Wam tłumaczyła właśnie, że przede wszystkim właśnie nasze przekonania powodują, że my nie podejmujemy się tej aktywności, nie chce nam się ćwiczyć. Za dużo w ogóle my myślimy, a jak myślimy w tych starych przekonaniach, no to już w ogóle nie wstaniemy z tego łóżka, no bo się nie opłaca, bo dzisiaj jestem zmęczona, bo, bo potrzebuję pójść na siłownię godzinną, a znowuż, dlaczego mam takie przekonanie, że tylko siłownia, godzinę siłowni to jest efekt, a, a na przykład, nie wiem, pięć minut dziennie, codziennie to efektu nie daje, a że tak powiem, wiele, wiele badań wskazuje na to, że właśnie takie regularne aktywności podejmowane w ciągu dnia, takie pięciominutówki są lepsze dla nas niż taka trzy razy w tygodniu po godzinie y, totalny wycisk. To też jest Twoje przekonanie, które jest dla Ciebie w tym momencie wygodne, bo nie wychodzisz ze strefy komfortu, tylko tkwisz w tych swoich przyzwyczajeniach. Kiedyś usłyszałam takie zdanie, od pewnej kobiety, że za, nie ma co za dużo myśleć. Nie myśl za dużo. Myśl działanie. Bo jak zaczniesz myśleć, to zaraz ci wybiją stare przekonania, bo które będziesz podsysać, bo one ci będą dawać wątpliwość, a na pewno, a po co, a na co? I ty zaczynasz wątpić, a równocześnie tym wątpieniem podsysasz te stare myślenie. Więc jeżeli ty chcesz wyjść z zaburzeń odżywiania, przestać się objadać, zbudować, jakby też przestać być na tych restrykcyjnych dietach, bo to też o to tutaj chodzi, że mamy wryte bardzo mocno, żeby mieć tą szczupłą, idealną sylwetkę, to może właśnie w ten sposób, wprowadzając regularny, fajny ruch, który jest przede wszystkim dobrze rozumiany, ty zbudujesz to, czego pragniesz, ale zupełnie od innej strony, a nie od takiej, którą ci tutaj namawia cię do tego kultura diet. Więc to jest moja druga propozycja i ten masterclass, kiedy jesteś w grupie V I P, masz za jedyne sto złotych, a wartość taka, którą ja zdobywałam latami. I chciałabym, żeby kiedyś dawniej ktoś mi takie, takie te teksty fajne powiedział. Wtedy, wcześniej, wtedy bym może nie musiała się, że tak powiem, zarzynać na siłowni, na jakichś tam treningach wieczornych, tylko bym po prostu wprowadziła sobie fajny ruch, fajne techniki i metody, które przy okazji jeszcze usuwają moje emocje i napięcie i stres i kortyzol obniżają, a dzięki temu byłabym zdrowsza i spokojniejsza, po prostu, a wtedy bym się nie musiała objadać. Widzicie to koło, które tak się fajnie kręci? Więc to jest moja druga opcja, jeżeli nie chcesz być w grupie V I P, Masterclass masz za dwieście pięćdziesiąt złotych. Spotykamy się w poniedziałek o dwunastej trzydzieści. To będą dwie godziny teorii, praktyki. No, same najciekawsze treści, które nie są popularne, bo nikt ci nie powie, żebyś, y, ćwiczyła regularnie po pięć do dziesięć minut, żebyś przy okazji uwalniała emocje. A ja ci podam konkretne treści, które będziesz mogła od razu wdrożyć w swoje życie i przy okazji właśnie nauczę cię właściwie afirmować, czyli usuwać stare przekonania, stare wzorce i wprowadzać to afirmowanie w życie w prawdziwej jakby wersji, takiej, która działa. I trzecia rzecz, najprawdopodobniej, ale teraz to tylko tak jakby ogłaszam ym, dla Was pierwszych, kto tego słucha, będzie taki krótki webinar właśnie o tym, w jaki sposób właściwie afirmować, żeby poprzez afirmowanie wspierać wychodzenie z zaburzeń odżywiania, żeby poprzez afirmowanie wspierać wychodzenie z różnych niechcianych zachowań nawykowych, jak to robić prawidłowo, krok po kroku, bo wiadomo, że w takim podcaście nie jestem tego w stanie wszystkiego powiedzieć, ale już bardzo dużo wiesz i już możesz to wdrażać w życie. Odnośnie tego webinaru, y, ogłoszę go w przyszłym tygodniu na pewno i jako pierwsze tutaj otrzymasz te informacje. Także tak, afirmowanie jest Ci w stanie bardzo pomóc, bardzo przyspieszyć Twoje wychodzenie z zaburzeń odżywiania, jeżeli potraktujesz to poważnie z pozycji tu i teraz, zaczniesz to nie tylko powtarzać te słowa i zwroty, które właśnie chcesz osiągnąć, ale również zaczniesz tym żyć na co dzień, czyli bądź uważna na to, co Ty do siebie mówisz w ciągu dnia, bo takie afirmowanie, że ja mam zdrową relację z jedzeniem, a potem mówisz, że to nie wyjdzie i w ogóle ja jestem obżarciuchem strasznym, To to nie jest afirmowanie. Ty potrzebujesz być spójna z tym, co afirmujesz i z tym, co mówisz do siebie na co dzień. Czasami, jeżeli nie potrafisz tak na od razu jakby stworzyć takich fajnych tekstów, słów i tak dalej, to chociaż zatrzymaj ten, ten słow, ten, ten myślotok, zatrzymaj. Tak? Chociaż tyle, nie nakręcaj tego, nie nakręcaj tej starej wersji ciebie, która y, tkwiła w zaburzeniach odżywienia, która tkwiła w napadach ob- na objadania się, która tkwiła w niezdrowej relacji z jedzeniem, z sylwetką, z ciałem. Nie karm już tego, nie karm już tego. To chociaż zatrzymuj te myśli. To już jest super krok do przodu. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to przyjdź tutaj na mój kanał na YouTubie w przyszłym tygodniu i będziemy tutaj mówić więcej właśnie, opowiem Wam o tym webinarze, co tam na nim będzie, kiedy on będzie, na który Was już w tym momencie zapraszam. Wszystko oczywiście jest w opisie. Jak masz w ogóle jakieś pytania, to mi to też napisz, podziel się refleksją, zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Trzymaj się cieplutko, pa pa.